Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.
Karol Nawrocki chce porozumienia w sprawie mieszkalnictwa. Oto pomysły prezydenta. Mniej upadłości, więcej nowych firm. Dobre informacje z G U S. Trend na Hiszpanię nie słabnie. Polacy z kolejnym rekordem kupionych nieruchomości. Piotr Ochnio, witam Was w Kawie z Agentem. Dziś wakacyjnie, ale jak widzicie, wakacje wcale nie są takie nudne, bo dzieje się sporo tematów ciekawych w nieruchomościach, w polityce, w finansach i dzisiaj omówimy sobie kilka z nich. Zabieramy się do omówienia artykułów, naszego komentarza. Zasubskrybujcie oczywiście ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a dla wiernych widzów proszę o łapkę w górę, żeby tutaj algorytmy wykarmić i lecimy z tematem. Na początku fragment artykułu Business Insider. Karol Nawrocki w orędziu wygłoszonym w Sejmie ani razu nie użył słów podatki, ochrona zdrowia czy Ukraina, ale znalazł miejsce na politykę mieszkaniową. Co więcej, zadeklarował, że głęboko liczy tu na współpracę wszystkich środowisk politycznych. Rząd premiera Donalda Tuska akurat ma pomysł na mieszkalnictwo, a za jego realizację odpowiada Tomasz Lewandowski, wiceminister związany z Lewicą. Proponuje on uszczelnienie systemu mieszkań komunalnych, ale nie tylko. Polityka mieszkaniowa nam nie wyszła. Tak w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na kongresie partii powiedział Jarosław Kaczyński, szef PiS. Trzy lata później Karol Nawrocki, już jako prezydent, w orędziu po zaprzysiężeniu wskazał, że mieszkalnictwo to obiektywny problem całej Polski. Dodał też, spoglądając w stronę lewej części sali sejmowej, że wierzy, iż w kwestii mieszkań można dojść do ponadpolitycznego porozumienia. To kwestia przyszłości naszych dzieci i kolejnych pokoleń, zaznaczył. Ten temat poruszamy dzisiaj jako pierwszy, bo jest on bliski tematyce, które, które poruszamy na naszym kanale. No i wydaje mi się, że jest okazja do tego, żeby faktycznie coś z tą polityką mieszkaniową zrobić, bo jeżeli prezydent nie zwraca uwagi na, uwagi na tak gorące kwestie, jakie dzieją się tam dookoła nas w geopolityce, a zwraca uwagę na to mieszkalnictwo, mało tego, nie antagonizuje się z lewicą, która odpowiedzialna jest w rządzie obecnej koalicji za politykę mieszkaniową, to być może te projekty, które są proponowane przez Lewicę pod przewodnictwem Tomasza Lewandowskiego, takie projekty jak SIM-y, czy takie projekty jak takie budownictwo właśnie mieszkaniowe, mają realną szansę odmienić to, to, ten obraz dzisiejszej polityki mieszkaniowej, albo można powiedzieć nawet historycznej polityki mieszkaniowej, gdzie właściwie za politykę mieszkaniową odpowiadały tylko prywatne firmy w postaci deweloperów, wsparte bardzo mocno przez sektor bankowy. No i czego wynikiem były drogie kredyty, czego wynikiem są teraz aktualnie drogie mieszkania i być może tutaj mieszkania tanie na wynajem, mieszkania mimo wszystko w jakimś sensie w rękach państwa jako takie narzędzie, nie tylko pustostany, które stoją i są bez, są niezarządzane w ogóle. To będzie coś, co odmieni trochę tą politykę i da taką przeciwwagę trochę zbyt mocnej pozycji dzisiaj deweloperów na rynku mieszkaniowym. Dajcie znać, czy jesteście pełni nadziei w tym kontekście, że to w końcu pójdzie we właściwą stronę, czy waszym zdaniem pójdzie to inaczej i gdzieś na jakimś etapie znowu powstaną niesnaski pomiędzy prezydentem, rządem, opozycją i finalnie znowu będziemy czekali do jakiegoś programu kredytowo-deweloperskiego, mieszkaniowego, czy może właśnie skończy się to lepiej. Jak jest waszym zdaniem? Dajcie opis w komentarzu, porozmawiajmy o tym. A teraz kolejny artykuł. Trend na Hiszpanię nie słabnie. Polacy z kolejnym rekordem kupionych nieruchomości. Pokochaliśmy tą Hiszpanię ewidentnie. Nie ma co się dziwić, bo kto był w Hiszpanii, to myślę, że wie za co pokochaliśmy Hiszpanię, ale zobaczmy statystyki, bo my jako Polacy przodujemy w zakupach nieruchomości. Zobaczmy fragment artykułu Business Insider. Pierwsze półrocze przyniosło kolejny rekord w wykonaniu polskich nabywców domów i apartamentów w Hiszpanii. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego nabyli aż dwa tysiące osiemdziesiąt trzy domy i apartamenty, z czego ponad tysiąc transakcji przypadło na miesiące od kwietnia do czerwca. Drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego przyniósł Polakom dziewiąte miejsce w rankingu zagranicznych inwestorów nieruchomości w Hiszpanii. W tym okresie nasi rodacy nabyli tysiąc osiemdziesiąt pięć nieruchomości, co stanowiło wzrost o osiem procent w porównaniu rok do roku i przełożyło się na udział na rynku na poziomie cztery i pół procent. Jak wskazują statystyki, liczba transakcji na przestrzeni lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego wzrosła o imponujące trzydzieści pięć procent. Obok Polaków w drugim kwartale bieżącego roku na hiszpańskim rynku mieszkaniowym najaktywniejsi byli Brytyjczycy siedem procent, Niemcy sześć procent, Holendrzy również sześć procent, Marokańczycy pięć i sześć procent, Włosi pięć i piętnaście procent, Francuzi pięć i piętnaście procent, Rumuni też około pięć procent, Belgowie i czołową dziesiątkę zamykają Chińczycy z wynikiem trzy przecinek dwadzieścia dwa procent. Polacy szczególnie upodobali sobie prowincję Malaga, która przyciąga ich ekskluzywnymi ofertami na Costa del Sol, tym prestiżowym złotym trójkącie, obejmującym Marbellę, Estepone i Benahavis. Na pewno jeżeli chodzi o motywy, dlaczego kupujemy nieruchomości w Hiszpanii, to były dwa takie główne motywy. Jeden to był inwestycja, bo dlaczego kolejne mieszkanie, załóżmy w Polsce, mają kupować inwestorzy, którzy mają pieniądze, a nie kupić na przykład właśnie w Hiszpanii, Dubaju i tak dalej. Natomiast ta Hiszpania myślę, że jest jednym z popularniejszych kierunków inwestorskich. Natomiast niebawem może to się troszkę zmienić, jeżeli to był nasz główny motyw, bo w Hiszpanii, tak jak i w wielu innych krajach turystycznych, wprowadzane są ograniczenia, limity, dlatego że mieszkańcy mają dość, powstają martwe miasteczka z wymarłymi centrami miast, gdzie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent nieruchomości w danej dzielnicy wykorzystywane jest pod Booking, Airbnb i tym podobne. Nagraliśmy o tym odcinek na kanale, więc jeżeli tutaj z, operator nam, realizator z-, zrobi tą przyjemność, to możecie kliknąć tutaj i zobaczcie link do tego odcinka. Natomiast na pewno ten element zostaje w pewien sposób ograniczony, dlatego że kolejne miasta wprowadzają ograniczenia, czyli na przykład liczbę dni w roku, w których może być ta nieruchomość wynajmowana, dodatkowe obowiązki po stronie właścicieli nieruchomości, jak posiadanie klimatyzacji, gaśnicy i tak dalej, i tak dalej, czyli takie stopniowe utrudnianie tego wynajmu po to, żeby zrównoważyć ten rynek. No i myślę, że dla lokalnych społeczności to bardzo dobrze, bo jednak ta Hiszpania jest bardzo atrakcyjna i myślę, że bez takiej żadnej kontroli nad tym po prostu stałyby się to takie kurorty bez, trudne do życia w normalnych warunkach dla lokalnych społeczności. Drugim powodem, dlaczego kupujemy te nieruchomości w Hiszpanii, jest to, że kupujemy je dla siebie. No bo jeżeli lubimy Hiszpanię i wracamy do niej co najmniej kilka razy w roku, to może to się sumować w całkiem już niezły budżet, a posiadanie takiej nieruchomości da nam przy tanich lotach, przy możliwościach różnych podróży, coraz więcej tych możliwości podróży na południe Europy powstaje, da nam po prostu ograniczenie kosztów, no i swoje miejsce, drugie miejsce takie na ziemi. No i myślę, że ten argument jest już tutaj nie do przecenienia i że to po prostu wraz z rosnącą zamożnością Polaków będzie narastało i tych nieruchomości tak czy inaczej kupowanych za granicą, szczególnie na południu, w tym takim troszkę lepszym, szczególnie w miesiącach zimowych klimacie, będzie po prostu kupowane więcej. Dajcie znać, czy też byście dzisiaj kupili mieszkanie w Hiszpanii inwestycyjnie, czy może inny kraj jest waszym zdaniem ciekawszy. Jeżeli tak, to jaki? Napiszcie w komentarzu. I ostatni pozytywny temat to mniej upadłości i więcej nowych firm zakładanych. I to są dobre informacje, które dostajemy z GUS. Na początku fragment artykułu. Liczba rejestracji firm wzrosła o jeden i dwa procent, natomiast upadłości spadła o dwa i dwa procent w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, podał we wtorek Główny Urząd Statystyczny. To pozytywny trend w gospodarce. Sprawa jednak nie jest tak oczywista, bo rosła liczba upadłości akurat w kluczowych sektorach polskiej gospodarki, czyli w przemyśle i budownictwie. W drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku odnotowano osiemdziesiąt osiem tysięcy siedemset dwadzieścia osiem rejestracji przedsiębiorstw. To jest jeden i dwa procent więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku i dwa i dwa procent mniej upadłości niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w drugim kwartale. Niestety wzrost upadłości widać w kluczowych sektorach polskiej gospodarki. W przemyśle, który stanowił według najnowszych danych najwięcej, bo dwadzieścia dwa i pół procent wartości dodanej w gospodarce. Było ich dwadzieścia sześć, czyli o sześć więcej niż rok do roku. W istotnym dla naszego P K B budownictwie sześć i siedem procent wartości dodanej w gospodarce było dziewiętnaście bankructw, czyli też o sześć więcej niż rok do roku. Odwrotny, pozytywny trend panuje również W istotnym dla gospodarki sektorze usług, z wyłączeniem handlu, transportu, zakwaterowania i gastronomii oraz informacji i komunikacji, gdzie upadło w drugim kwartale tylko dziesięć firm, czyli o jedenaście mniej niż rok do roku. Liczba upadłości w danym kwartale dotyczy przedsiębiorstw, wobec których zostało wydane przez sąd postanowienie o ogłoszeniu upadłości, opublikowane w Krajowym Rejestrze Zadłużonych. Dowiedzieliśmy się już, gdzie firm ubywa, teraz druga strona rzeczywistości. W drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku największy wzrost rejestracji przedsiębiorstw nastąpił w usługach, wynika z danych urzędu. W ten segment wchodzi działalność finansowa i ubezpieczeniowa, obsługa rynku nieruchomości, działalność profesjonalna, naukowa i techniczna oraz działalność wspierająca dla biznesu. I teraz te dane można czytać dwojako, no bo mamy mniej tych upadłości, więcej firm się rejestruje, ale to, co słyszeliśmy w przemyśle, w budownictwie, czyli w takich twardych rejonach gospodarki, tych upadłości jest więcej. I ja bym tutaj raczej nie cieszył się jakoś mega z tego, że mamy coraz więcej tych firm w usługach, no bo no to jest cecha też społeczeństw rozwijających się, to prawda, natomiast często te usługi to nie jest ta nauka czy innowacja, tylko to są często jakieś sektory, które po prostu obsługują przedsiębiorstwa, często online, zagraniczne i tak dalej. I to jest troszkę bardziej kruche i troszkę mniej budujące gospodarkę niż takie twarde sektory. Zobaczmy, jak hegemonii światowi, tacy jak na przykład Niemcy, Francja, U S A, na czym zbudowały swoje potęgi. Głównie to jednak zbudowane jest na twardym przemyśle, na przemyśle samochodowym, na budow-, na budowlance i tak dalej. Natomiast mniej przykładów na pewno, no chociażby takich jak Szwajcaria, jest potęg, które oparły swoją moc, swoją wielkość na tych usługach. Ogólnie cieszmy się z tego, że tych przedsiębiorstw jest więcej. Natomiast myślę, że tutaj głównie apel do rządzących, żeby dbali o ten nasz polski przemysł, żeby tutaj kolejne duże sektory gospodarki w Polsce się nie zamykały. Myślę, że tutaj promykiem nadziei może być ostatnie wznowienie informacji o tym, że to C P K w końcu ruszy, tak, z nowym tutaj naszym człowiekiem stojącym na czele państwa, naszym nowym prezydentem. Zobaczymy, jak to się rozwinie, czy to nie skończy się tylko na obietnicach i kolejnym już projekcie, tak samo jak w kolejnym projekcie i kolejnym terminie elektrowni atomowej. Duże inwestycje w kluczowych rejonach gospodarki to jest coś, czego potrzebujemy. No i mam nadzieję, że będzie to w Polsce niebawem realizowane. Życzę Wam tutaj udanego powrotu po wakacjach do rzeczywistości. Czekają co prawda na nas korki, no ale czeka do nas, Na nas też powrót do aktywności zawodowej, do pełni energii. Wracamy, aby tą gospodarkę naszą wspólnie razem też tworzyć. Życzę Wam tej energii bardzo dużo. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mówił dla Was Piotr Ochnio. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.